Uczyłam się dopiero tego, to było przytłaczające czasami, więc to były takie momenty, kiedy ja mogłam połączyć się ze sobą, nie dość, że taka chwila regeneracji, to jeszcze połączenia się ze sobą, nie? Potem i możecie sobie właśnie też dziennik w domu, czy na przykład napisać list do swojej boskości wizjonerki, wysyłając te intencje z tą myślą właśnie, że ja pragnę dowiedzieć się tego, uzyskać klarowność w tym, połączenie jakieś gdzieś potrzebuję, potrzebuję znaleźć, dostać, nie? Prowadzenie. I to są takie metody, nie? Które zbliżają cię do siebie. E, zauważenie, co ty lubisz, bo ja widzę często właśnie we współpracach, że em, i my często właśnie w takiej współpracy e, my wracamy do takich początków, to jest to, co ja mówię, do tych fundamentów, nie? Że do takiego <laughs> zobaczenia, skontaktowania się ze sobą, ze, swoi- ze swoimi potrzebami, ze swoimi pragnieniami i za, nie dość, że zauważanie, to zaczęcie wdrażać, nie? Wdra- wdrażanie, e, wplatać to w swoje życie, bo słuchajcie, sama wiedza nam nic nie da, nie? My potrzebujemy mm, no, zacząć to wdrażać, ucieleśniać, nie? Zmieniać coś, co nie działało, małymi krokami na to, co zacznie działać, coś innego. E, I, i tak, i często właśnie potrzebujesz sobie usiąść i zadać sobie pytanie, co sprawia mi przyjemność, nie? I wtedy w tej przyjemności też, jak ty zaczynasz robić coś, co ci sprawia przyjemność, otwierać się na coś, czy innego, czy nowego, czy właśnie po prostu więcej, e, jeśli już wiesz, robić tego, co sprawia ci przyjemność, to to jest kolejna, kolejna droga do połączenia się ze sobą, bo tutaj bardzo często słyszysz. Słyszysz to, co już na przykład ci nie służy, co już nie jest twoje, ty wtedy jesteś w stanie jakiegoś większego relaksu, właśnie zadowolenia, nie? W tej, e, w tej swojej kobiecej często energii, w której czujesz, gdzie jest twoje miejsce, jak ty chcesz żyć, jak ty nie chcesz żyć, twoje wizje są bardziej klarowne, nie? I to są właśnie te momenty połączenia się ze sobą, z tą boskością, z tą przewodniczką, z tym, co, co tak naprawdę cię woła do jakiego życia. I to są właśnie te, te rzeczy, te drogi, które możesz już zacząć wdrażać tu i teraz, aby połączyć się albo na innym poziomie właśnie z, ze swoją wizjonerką, ze swoją boskością, z tą wizją, z tym, jak ty, do czego ty jesteś stworzona, co to znaczy to więcej w twoim życiu, nie? Co znaczy, że ty jesteś do, do, do większych rzeczy tutaj stworzona, że ty to czujesz. To są te odpowiedzi, które możesz właśnie dostać poprzez te, poprzez te metody i te sposoby. Jak również właśnie, kiedy dopiero jesteś na jakimś rozdrożu, bądź zaczynasz swoją drogę, ale czujesz, że jest coś więcej, że ty jesteś po coś więcej, to również to wszystko jakby jest do, do wdrażania na każdym z tych etapów, dlatego że e, tak jak ja mówiłam, jak ja mam kontakt od zawsze z tą wizjonerką, to to są dalej rzeczy, które em, sprawiają, że ja powracam do siebie, nie? Bo są różne sytuacje w naszym ży- życiu, różne chwile, różne momenty. Em, tak jak ja zostałam samodzielną mamą z wyboru, I to nie znaczy, że było ładnie, łatwo, lekko, przyjemnie i w ogóle tylko kolorowo. Nie, bo było i jest dalej czasami mega trudno, było chujowo i jakby to są dalej te rzeczy, które ja mogę zrobić, wiecie, każdego dnia na tu i teraz. Nie potrzebuję nic więcej, tylko potrzebuję siebie tak naprawdę i tej uważności i mojej decyzji, że ja teraz, wiecie, mam chwilę dla siebie, znajduję, potrzebuję zorganizować tą chwilę i ja po prostu łączę się ze sobą, więc to mnie dalej nie ładuje na każdym etapie mojego życia, na każdym poziomie jakiegoś rozwoju, ładuje, doładowuje, mm, uziemia i sprawia, że, że ja powracam do siebie bardzo, bardzo często. To jest to, czego ja potrzebuję na ka- w każdym dniu tak naprawdę, nie? I tak, myślę, że, że to wybrzmiało, co chciało, co, co miało, co chciało przepłynąć. I z tym Was, kochane moje wizjonerki, zostawiam i do zobaczenia w różnych przestrzeniach. Pięknego dnia.